Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w zasadzie pierwszym drugiego sezonu Facetów w Minecrafcie. Są ze mną Take
Cześć.
i Ryba.
No.
No, Ryba już wrócił ze swoich wakacji, czy z pracy, czy gdzie tam był. Jesteśmy już na nowym serwerze, tutaj gdzie się powoli odbudowujemy. To jest ulepszona wersja pokoju z portalem. No, ona znajduje się pod schodami do piwnicy. Tutaj mamy w piwnicy pokój z enchantingiem. Tam takie przejście techniczne do wszystkich rur idących do magazynu. Tutaj odbudowane jest pomieszczenie ze wszystkimi maszynami, tak jak było dokładnie, taka sama ilość wszystkiego.
Prawie dokładnie, nie się dokładnie zrobić, bo mamy nieco inne miejsce, mamy nieco inaczej te kolumny, one są już tutaj na wprost, tylko bardziej tu z boku, więc troszkę musiałem przechować system ciągnący moc, ale jest prawie identycznie.
No tak. To widać na minimapie. To widać na minimapie, jak to jest, no.
Największe zmiany są w magazynie, bo żeśmy go powiększyli.
No właśnie. I to są Crafting Table 3. One działają tak, że pokazują wszystko, co można skraftować, rzeczy, które mamy przy sobie, łącznie z, że tak powiem, jak to ująć? Nie wiem, jeśli mamy załóżmy zwykłe, nieprzerobione drewno, to pokazuje, że można zrobić deski, ale też schody, to znaczy, że można te schody zrobić z czegoś, co można zrobić z tego, co mamy w eku.
Z tym
No. I tak. No, wszystko pokazuje, co da się zrobić. Tutaj nie wszystkie skrzynki są nawet jeszcze zagospodarowane. Wszystko, co mieliśmy, mniej więcej starałem się nam oddać, to znaczy na przykład mieliśmy quarry, dwie rafinerie i tak dalej. Teraz tego nie postawiliśmy, no ale wszystkie silniki, wszystkie pompy, wszystko nam tutaj zrespiłem na tym nowym serwerze. Jeśli chodzi o resztę materiałów, to patrząc na ostatni filmik z tamtego sezonu, dokładnie wszystko respiłem, tak żeby mieć w takiej znaczy no tam dokładnie może być różnica kilku sztabek czy coś, ale mniej więcej żeby mieć wszystkiego taką samą ilość w każdej skrzynce. No, starałem się to tak odwzorować, żeby nie było żadnych później, że sobie jakieś itemy respimy za dużo czy coś. Co tu jeszcze? Tam na dole dopiero budujemy. Tam korytarz jest zaczęty.
na dole nic nie ma właśnie.
No, tam tylko korytarz jest i transmutation table.
Jest tylko postawiony jest tylko transmutating table. Oprócz tego nic nie ma. I randomowe.
No i to dopiero będziemy robić.
Drogą, już wiem, co to jest ten ogień. Już wiem, co to jest ten ogień w tym crafting, raczej w tym transmutation table. Jak tu coś wrzucisz, to powiększy ta liczba EMC, a to znika. I dzięki temu możesz wykraftować nowe rzeczy z tego.
Aha. Okej.
Byłem to u siebie na
Dobra, i trochę cię przerywa jak coś, ale nie wiem czemu tak, czy to u mnie coś.
Wiesz co, Łysy, powiem ci, że ja cię też beznadziejnie słyszę.
No, ciebie się cały czas przerywa.
Aha, to coś widocznie mój net ledwo znosi dzisiaj.
Kurde, strasznie przerywa w takim razie. W domku póki nic niewiele zrobiliśmy.
No teraz pokazuję wokół domku tutaj żywopłot i tak dalej, tu wszystko jest tak jak było. No tutaj jest teren przygotowany.
Właśnie niestety w nowym update'cie chyba coś zmienili. Łysy, podejdź na chwilę.
Gdzie jesteś?
Koło tych naszych z solar panelami.
Koło kolumienek, no.
W nowym update'cie chyba coś zmienili, bo wcześniej można było przez ten otwór sięgnąć do środka i sprawdzić, posprawdzać padboxy.
A tak.
Teraz natomiast jako pełny blok można, nie wiem co z tego przyczyną.
Aha, no tak.
Chciałem to sprawdzać. A szkoda, bo właśnie po to to było zrobione.
No to widać zmienili. No i tutaj jest niestety nowe AI potworków, dlatego nie będę tam się może do końca kierował, ale to jest nasza fabryka kaktusów.
Oprócz tego będzie... Chodźmy do łóżka może, chodźcie do łóżka wszyscy. Te dziwne rzeczy, te na żyrandach to są park bloki, kolumny tak zwane. Chyba chodź do łóżka.
Nie no.
No ryba, nie ma chwila, ja tu pokazuję ważne rzeczy bardzo.
No już, już, no idę, ale to mi zajmie dojście.
Tu się dzieją epickie rzeczy.
Budynek jest co? Budynek jest póki co strasznie pusty, tak jak poprzedni, ale mam nadzieję,
Ja śpię u góry, ja śpię u góry.
<laughs> No dawać, dawać, śpimy. Nie opierdzielamy się, śpimy.
że nie lenimy się, dobrze.
Dobra.
Ho,
No to teraz lecimy, zobaczymy kaktusów, do której dostępu nie mam.
Tylko pokażę, że poddasze też zrobiliśmy, nie jest zagospodarowane, ale tym razem w domku zrobiliśmy, że również będzie poddasze takie sobie.
Tak, jest poddasza, póki tam nic nie ma.
Ja bym tutaj na poddaszu robił jedno ogniwo strzeleckie, tak dla jaj.
Dobra. Teraz.
Dobrze, dobrze, to może się... Tu wejścia nie ma. Zaczynam sobie kopać gdzieś tutaj chyba było.
No to są takie ozdóbki by Bambus na ścianach, no ale generalnie co ja tu mogę?
Ja nie jestem pewien gdzie dokładnie.
No chwilę sobie wykopię ten sandstone i pokażę tylko, jak to w środku wygląda. O, proszę. No jest to tradycyjna fabryka kaktusów, wszystko spływa sobie tutaj do rury obsydianowej i leci tak jak poprzednio do skrzynki z roślinami. No tylko że jest to mało wydajna, niestety standardowa fabryka. Znaczy,
Taka początkowa, żebyśmy mieli tylko, jakbyśmy potrzebowali, bo oczywiście musimy sobie jeszcze zrobić kolejny rurociąg do lawy.
no z trzech rodzajów sandstone'a jest oczywiście robiona.
Kolejny rurociąg do lawy musimy zrobić, a w tym tekkicie doszła bardzo fajna rzecz, która się nazywa Thermal Generator 2 chyba. Do niego można doprowadzać już od razu lawę.
No tak, nie trzeba używać wiader.
I on rurami, nie trzeba używać wiaderek, w związku z czym w Netherze w najbliższym czasie, jak się znowu zabiorę, bo ostatnio jakoś tak grałem w normalnego bardziej Minecrafta niż w i w Technic Packa.
No.
Mam też mało filmików umiesz, to myślę, że coś powstanie.
Dobra. W każdym razie ja się teraz biorę, bo mamy taki plan, że po pierwsze, tak, to są, ponieważ nie ma modu Forestry, to wziąłem wszystkie solar panele, które były użyte do zrobienia naszych trzech farm, tak jakbyśmy je rozmontowali po prostu, no już nie odzyskiwałem wszystkich części, bo tam poszło trochę diamentu, złota, żelaza i tak dalej na zrobienie tego wszystkiego, ale najważniejsze dla mnie były solar panele, więc mamy ich 18 i teraz chciałbym z nich zrobić coś, co się nazywa Low Voltage Solar Array. Także pokazać, jak to się robi.
Dlatego masz wręcza? Masz wręcza, łyse?
Nie mam, musisz zrobić.
Trzeba zrobić, a mam kopera jakoś.
Kopera? Czy brąz? Trzeba na to.
Aha. Czy nie, Jezu, brązu trzeba.
To masz tu tin dusta, a copper dusta musisz porobić trochę.
Miałem.
W każdym razie tak, to się robi z LV Transformera. No tutaj są części pokazane, trzeba 3 kopera, 2 kable i 4 drewna. O, i to razem z ośmioma, to otoczone ośmioma zwykłymi solar panelami daje low voltage solar array. Jak widać, mogę zrobić od razu low voltage solar array i to jest właśnie zaleta tego crafting table'a 3. Ja już zrobię od razu dwa. Na więcej niestety nie mamy części, trzeba będzie dorobić. I tak jak zwykle.
No, tylko trzeba będzie jeszcze raz montować i montować nie tin cable, tylko kabel też normalny, copper cable, także zrób zaizolowane copper cable.
No. No zaraz porobię, tylko mówię, że zwykły solar panel daje output 1 EU. Low voltage solar array daje output 8 EU. Oczywiście można go jeszcze ulepszyć do medium voltage, tylko że do tego trzeba 8 low voltage solar array i NV transformer lepszy od tego i on wtedy daje output 64 i tak samo z 8 tymi medium można stworzyć high voltage i on daje już output 512. No więc te solar, no, gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja?
No.
Ja siedzę i robię brąz.
Aha, dobra. Czekaj, dam ci te. Czekaj, chodź tu. Chodź tu, dam ci już te arraye.
Co?
A dobra, to ja pójdę za
Wstawisz je tam. No, będziemy mieli teraz dużo więcej energii, mimo że to jest... No tak jakbyśmy 16 nowych paneli domontowali. Znaczy nie, 14, bo zastąpimy dwa, więc to jakby 14 paneli nam doszło nagle.
Dokładnie.
Mamy gdzieś baterie i takie inne rzeczy?
Gdzieś jest skrzynka to tak.
Nie, wszystko trzeba porobić, bo nie chciało mi się tego respić.
Ale nie. Ale tu jest skrzynka jak coś. W skrzynce jest tylko rubber.
No mówię, nie chciało mi się tego respić.
Myśmy tam nie mieli tego wiele, bo co zrobić.
Nie no dobra, się tylko pytam, czy jest, czy mam szukać.
No, teraz jeszcze tak, mamy z tinu, Refined Irona i brązu. Możemy zrobić tak zwany Mixed Metal Ingot. O, dwa. A to coś mi się zdawało. Dobra, w każdym razie to teraz trzeba wsadzić do kompresora, tak? To się robiło?
W kompresorze się robiło.
Tak, w kompresorze. I to są części, z których będziemy zaraz robić rotary macerator, taki lepszy macerator. O właśnie.
No, ponieważ mamy więcej energii, to będziemy mogli też robić lepsze rzeczy.
Tak, więc z tego robimy te plate'y do maceratora. My tylko jeden zrobimy na odcinku, żeby po prostu go zademonstrować. Oprócz tego jeszcze trzeba takie o 4. To się robi, jeśli standardowo, to trzeba ustawić tak na czterech polach w ten sposób coal dusty po prostu.
A Boże, zapomniałem.
Ojej, jak mi ścina. Takie coś i z tego robimy takie raw carbon mesh i to się też w kompresorze robiło? Bo teraz nawet nie pamiętam.
A tego to ci nie powiem.
Tak, też w kompresorze. Dobra, mamy te Advanced Alloye. A wsadzę do dwóch kompresorów, będzie szybciej. Po jednym i z tego jeszcze machine blocka muszę wziąć. Tych machine blocków mieliśmy trochę. Zrespiłem ich tyle, ile ich było. Jeszcze drugi trzeba będzie rozłożyć na te.
Ja na chwilę muszę spadać. Nie będę, ale się wypiszę.
Okej, spoko.
O, i zaraz będzie rotary macerator.
Leć.
Tak.
Swoją drogą łysy rotary macerator robi się używając maceratora zwykłego, czy nie trzeba?
Nie, tak, trzeba. Masz już wrencha?
Trzeba, aha. No mam. To czekaj, to jeszcze to idę ci rozwalić.
To idź już rozmontuj. O, już mamy na Advanced Machine Blocka. Tutaj widać po lewej, jakich składników na niego trzeba. No i teraz to i zwykły macerator, tak? Tak, to zwykły macerator i Refined Iron. No i to będzie macerator, który będzie działał dużo, dużo szybciej. No daj go.
Mamy maceratora?
Demontować kable.
Jaka była wartość na Divining Rodzie, żeby diamenty znaleźć?
8192, o ile dobrze pamiętam.
Okej, i wstawiam rotary macerator w to miejsce.
A co, znalazłeś coś?
Tysięcy. Nie, mam 5000 chyba.
I... Aha, jego się jeszcze trzeba było napędzić tym redstone'em. Bo to chodzi o to, że on tak jakby się rozpędza, nie wiem, z RPM to jest co? Roads, nie wiem, per minute, coś takiego? Nie wiem, obrotów? Nie wiem, w każdym razie on się niby rozpędza i jak osiągnie pewną maksymalną prędkość, to wtedy o wiele, wiele szybciej przerabia rzeczy.
Mam!
<clears throat> No i żeby on się zaczął rozpędzać w ogóle, to trzeba go najzwyczajniej zasilić redstone'em, czyli potrzeba mi...
To będę musiał przerobić instalację po prostu tam w ścianach nieco.
No, ale na razie tymczasowo, żeby już się rozpędził, zrobię jedną dźwignię po prostu. I postawię nad nim, nie będzie problemu, nie? Czemu ja wziąłem redstone'a do dźwigni? Tak się teraz zastanawiam.
To
Cobble. No i teraz też, jak widać, nie muszę z drewna przerabiać na patyki najpierw, tylko klikam sobie lever i dostaję 3 patyki, które by mi zostały jeszcze po zrobieniu go.
No bo mamy...
Dlatego właśnie tutaj są takie dodatkowe sloty, ponieważ czasem przerabiając niektóre rzeczy możemy dostać więcej niż jeden przedmiot. Żeby potem nie było, że nie mamy miejsca. Dobra, na razie go tak napędzimy. O, jak widać, on się rozpędza. Jak to zatrzymam, to on traci? Tak, traci tą prędkość, dobra.
Tak.
Się tylko upewniałem. No i on musi być po prostu cały czas napędzony. I dzięki temu będzie przerabiał o wiele szybciej, nie wiem, może już będzie widać tą prędkość.
Ja tam sprawdzę jak...
Nie, teraz jeszcze nie ma zbyt...
Ja będę sprawdzał jak energię.
Chociaż... Nie no, widać różnicę. Czekaj, pokażę to w dwóch tych. Nie, nie widać jeszcze różnicy, tak samo przerabia. A, i tutaj są trzy sloty wyjściowe? Nie, dwa sloty wyjściowe. Można od razu dwa staki czegoś włożyć, żeby dwa wychodziły. W tej chwili już nie działają te sloty tutaj jako półeczki w tych maszynach, już nie można sobie tutaj wsadzać czegokolwiek, tylko specjalne itemy jakieś. Niestety, jest to duży ból dla nas, no ale...
No, a my sobie w międzyczasie, między odcinkami pewnie pozamieniamy wszystkie właśnie tamte solar panele na zwykłe. A właśnie Łysy jeszcze pokaż, co jest w Netherze. W Netherze taki mój malutki, malutki takie moja rzecz.
Aha.
Nie wiem, czy ty widziałeś w ogóle tą farmę.
To, tak, widziałem, taka półautomatyczna.
Półautomatyczną farmę zrobiliśmy.
O, ja nie umiem.
To wszystko jest wyłożone półpłytkami, żeby się nam nie spawniły pigmeny, bo się okazało, że tego modu działają samo.
Ale ciemno tu jest.
Bo nie oświetlałem tego w ogóle.
No wiem, ale przy nagraniu to jest straszna ciemnica potem, jak jest tak.
To musisz jeszcze tutaj walnąć.
No, na tych półpłytkach nie mogę.
No i po prostu to działa na zasadzie, że spływa tam. Tam na dole jest
Rura?
rura obsydianowa. A jeśli się zapytacie, skąd na netherze woda, to po prostu to jest lód. Nierozwalony, a lód można robić za pomocą maszyn z tego, z Crafta.
Tak, lód można robić. Teraz nie pamiętam nawet, jak się robiło.
Lód chyba bierzesz śnieg i kompresujesz.
Ale czekaj, jak to działa, że jak rozwalisz lód w netherze, to nie zniknie woda?
Albo... No właśnie tak, jak rozwalisz lód w netherze, to nie zniknie woda, bo nie można normalnie lodu zdobyć.
Aha, no tak, tylko w Industrial Crafcie da się zdobywać wodę. No tak.
Tak, wcześniej jeszcze można było za pomocą Silk Toucha. I tutaj po prostu wszystko sobie spływa. Trafię do tej skrzynki.
No dobra, to chyba...
Wiele więcej nie zrobiłem w netherze, bo to właściwie tylko takie... Tutaj jest tylko takie prowizoryczne, zablokowane na razie wyjście, ale to...
Czemu to jest zostawione?
O, ale wiecie co, to chyba będziemy kończyć na ten odcinek, bo tu jeszcze nie ma za wiele do
Co? Zostaw to! Jak
Czemu?
pokazywania.
wybuchnie, jak pierdzielnie, to ino roz ryba. Także zostaw na razie.
No wybuchnie.
Tym razem ten żywopłot się naprawdę przydaje tutaj wokół domku, ponieważ jeszcze nie zrobiliśmy żadnego muru, takiego większego. Ale też mamy w planach zrobienie tego muru. Myślę, że... Znaczy w sumie to nie było tak dużo materiałów, to chyba zrobimy już bez cheatowania ten mur.
No, może zrobimy... Arenę jeszcze tylko zczytujemy.
Co do areny właśnie, mury, które już postawiliśmy wcześniej areny, to myślę, że zrobimy wszystko na cheacie, bo poszła na to masa materiału i była z tym masa męki i chcemy to jak najszybciej po prostu odbudować. Jak tylko znajdziemy dogodne jakieś miejsce, to zaczniemy ją odbudowywać. Nie wiem, gdzieś tu w pobliżu może nawet. No i...
Powiem sobie, że nawet męki z tym nie było, aczkolwiek materiałów poszło na to naprawdę mnóstwo.
No ale myśmy to robili tak po trochu, nie? A teraz by się chciało to zrobić dość szybciej i od razu coś pokazać z tym związanego, nie? No i jeszcze co... Znaczy, no nie, nie chciałem nic powiedzieć, po prostu teraz się myślę, niedługo weźmiemy za zrobienie tego muru, teraz będziemy przerabiać te maszyny i tak dalej. Tylko będziemy mieli coś ciekawego.
Mur w netherze będę musiał wszystko jeszcze zrobić, ale to już też zrobię normalnie.
No tak, odbudować konstrukcję. No jak tylko będzie coś ciekawego do pokazania, to wyjdzie kolejny odcinek, chociaż myślę, że będzie to prędzej niż ostatnio, bo teraz byłem po prostu chory przez długi czas, kaszlałem i no, nie nadawałem się do nagrywania filmików.
W netherze już zrobię, myślę, że normalnie. Się pojawimy.
Potem miałem kilka dni takich, że w ogóle mnie na kompie nie było prawie i Tak wyszło, że dopiero teraz.
To, że łysy był chory, to nawet serwa nie było. Właściwie to, żeśmy odbudowali w miarę szybko. W miarę szybko.
Tak, to wszystko, co tu jest, to zajęło nam może 1 czy 2 dni tam po 2-3 godzinki posiedzieliśmy i tyle.
Na Creative to się szybko budowało.
No najdłużej mi zajęło chyba uzupełnienie magazynu, przeglądając filmik z ostatniego <laughs> odcinka, znaczy ostatni odcinek przeglądając, zatrzymując w momencie, jak jakąś skrzynkę otwieram i respiąc te wszystkie itemy, to chyba mi najdłużej zajęło. No, w każdym razie to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Ten macerator mi tu hałasuje.
No to chyba chodź tu na werandę, to się pożegnamy.
Dobra.
Zawsze hałasuje.
A czemu on hałasuje? Nawet się nic nie maceratuje. Dobrze to powiedziałem?
No także, no, łysy.
O, piła. No. Dobra. O kurde, to pół HP zżera. To sorry.
No właśnie.
To nie wiedziałem.
Czym są?
No.
Dobra, to w takim razie ja się żegnam i na razie i od was.
No, siema wszystkim.
Cześć.
Dobra, jeszcze taka krótka wstawka, tylko nasz macerator rozpędził się do 7,5 tysiąca obrotów na minutę. To jest jego maksimum i teraz pracuje on z taką prędkością. <laughs> Dla porównania wezmę sobie jeden coala i pokażę wam teraz. O.
Magia.
Tak działa macerator rotary, a tak działa zwykły.
Wow.
Tak, tylko problem jest taki, że ten cały czas hałasuje.
Jeśli chodzi o...
<laughs>
Nie, on hałasuje jak...
On hałasuje cały czas, cały czas, dopóki nie wyłączysz go za pomocą redstone'a.
Cały czas? Aha, no tak, trzeba będzie jakieś wyciszacze zamontować. <laughs> Jakieś, wiesz, ściany dźwiękoodporne czy coś tam.
Ja myślę, że po prostu wiesz, że przyniesie na tej ścianie później, jak wreszcie powstanie przycisk i będzie bardzo ładne włączanie wszystkich maszyn.
Dźwiękoszczelne. Ale to lepiej, żeby one cały czas były rozpędzone, bo się trochę czasu zajmuje. Dobra, mniejsza. Nie będziemy się teraz nad tym rozwodzić, bo to miała być tylko taka krótka wstawka na temat prędkości maceratora. Jeszcze możemy zrobić ulepszony kompresor i ulepszony...
Możemy ulepszyć wszystko.
Nie, tylko 3 maszyny są te lepsze.
Nie, wszystkie są ulepszone, jest ten mod. Teraz ci powiem, jakie są ulepszone.
Ale sprawdzałem, przecież w tym są dopiero 3.
Wydaje, że jest ich więcej, ale dobra.
Znaczy doszły takie rzeczy jak oil fabricator na przykład.
Rotary Macerator, Singular Compressor, Extractor.
No właśnie. I tyle.
Wydaje mi się, że jeszcze był jakiś inny.
Nie, to są 3, bo widziałem filmik o nich.
Zaraz wracam.
No, w każdym razie te 3.
No to szkoda.
Ekstraktor, kompresor i macerator możemy ulepszyć, ale poza tym i tak tu coś powymyślamy. W tej chwili przerabiamy właśnie coala na coal dust i bierzemy się za robienie
Jest jeszcze Induction Furnace.
paneli. Ale Induction Furnace już dawno był. To jest ten, co się rozgrzewa, jak w nim po prostu grzejesz.
No tak, ale to jest.
Cały czas.
No tak, ale to jest, działa na tej samej zasadzie co te. Chyba tak mi się zdaje.
Nie, nie, nie na tej samej, bo go nie napędzasz redstone'em, tylko po prostu jak mu cały czas coś przetapiasz, to on coraz szybciej działa wtedy.
A.
Dopóki nie przestaniesz przetapiać coraz szybciej. No, dobra.
Bo ja stąd idę, bo tam jest za głośno.
To koniec wstawki i na razie. <laughs>